Plac Świętego Piotra w Watykanie. Za chwilę rozpocznie się audiencja generalna. Wszyscy zgromadzeni przed bazyliką wyraźnie poruszeni tym, co za chwilę nastąpi. Wśród pielgrzymów z całego świata wyjątkowa grupa z Polski. Rodzina błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki, jego brat, siostra, ich dzieci i wnuki, a także przyjaciele. Ci, którzy znali go osobiście i ci, którzy teraz badają jego życie i męczeńską śmierć. Niosą jego portret, aby wręczyć go papieżowi. Franciszek zwraca się bezpośrednio do nich.
Do il benvenuto ai pellegrini polacchi. In modo particolare saluto gli organizzatori e i partecipanti alla conferenza dedicata al Beato Padre Popiełuszko, che si è svolta all'Università Urbaniana in apertura della mostra a lui dedicata.
Serdecznie witam polskich pielgrzymów. Pozdrawiam szczególnie organizatorów i uczestników konferencji poświęconej księdzu Jerzemu Popiełuszce, jaka miała miejsce na Uniwersytecie, Uniwersytecie Urbanianum na rozpoczęcie wystawy jemu poświęconej.
Ringrazio per il mantenimento della memoria di questo zeloso sacerdote e santo che barbaramente assassinato dai servizi comunisti, ha dato la vita per l'amore di Cristo, della Chiesa e degli uomini, soprattutto quelli privati della libertà e della dignità.
Dziękuję Wam za podtrzymywanie pamięci tego gorliwego kapłana i męczennika, który barbarzyńsko zamordowany przez służby komunistyczne oddał życie z miłości do Chrystusa, do Kościoła i do ludzi, zwłaszcza pozbawionych wolności i godności.
Domenica in Polonia cade la ventesima giornata di preghiera di aiuto alla Chiesa dell'Est.
W niedzielę w Polsce przypada dwudziesty dzień modlitwy o pomoc i pomocy materialnej Kościołowi na Wschodzie.
Mi raccomando, questo importante e ringrazio tutti i polacchi che si impegnano a favore delle chiese confinanti nello spirito della fraternità.
Polecam Wam to ważne dzieło i dziękuję wszystkim Polakom, którzy angażują się na rzecz sąsiadujących kościołów w duchu braterskiej miłości.
Dio vi benedica.
Niech Bóg Wam błogosławi.
Błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko, ja podczas trzydziestej piątej rocznicy jego męczeńskiej śmierci mówiłem, że on jest męczennikiem i reprezentuje wszystkich Polaków, ponieważ tak się jakoś złożyło, że wszyscy utożsamiają błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszko tylko jako patrona, jako kapelana Solidarności. Ja uważam osobiście, że on jest właśnie Tym symbolem, symbolem męczeństwa tamtego systemu komunistycznego, który dominował w naszym kraju i dzisiaj jest on reprezentantem całego naszego narodu. Ja cieszę się bardzo, że mogę te słowa wypowiadać tutaj w szczególnym miejscu dla świata, dla katolicyzmu, dla nas Polaków, bo na placu Świętego Piotra, gdzie, gdzie kilkadziesiąt metrów stąd leży święty, święty Jan Paweł drugi, który tak naprawdę rozpoczął ten marsz ku wolności w siedemdziesiątym dziewiątym roku, kiedy wypowiedział na placu ówczesnym zwycięstwa, dzisiaj Piłsudskiego, te słynne, znamienne słowa: niech stąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi tej ziemi. I się właśnie w ten czas to wszystko rozpoczęło. Dzisiaj wspominamy trzydziestą piątą rocznicę męczeńskiej śmierci błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszko, ale głęboko wierzę, że w przyszłym roku będziemy, będziemy świętować czy obchodzić kanonizację błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszko, bo myślę, że za wstawiennictwem jego między innymi możemy cieszyć się wolnością i demokracją w naszej ukochanej ojczyźnie.
Dekalog księdza Jerzego to najnowsza wystawa poświęcona jego życiu i męczeńskiej śmierci. Instalację można oglądać na Papieskim Uniwersytecie Urbaniana. Tu studiują młodzi ludzie z całego świata. Każdego dnia wystawę zobaczy kilkaset osób z najdalszych zakątków ziemi. Dekalog Popiełuszki jest uniwersalny. To miłość, wiara, męstwo, radość, solidarność, godność, wolność, prawda, dobro i świętość.
Są to wartości uniwersalne i kroczenie wskazaniami księdza Jerzego, które właśnie zawierają się w tych dziesięciu dekalogowych wskazaniach, oczywiście są jak najbardziej po prostu aktualne, tym bardziej, że dzisiaj przeżywamy swego rodzaju kryzys i dla nas Polaków, którzy wydaliśmy z naszego narodu tak wielką postać, jest to szczególnie ważne. Przypominamy zatem tego niezłomnego kapłana, przypominamy tego kapelana Solidarności i wszelkie możliwe ku temu okazje są dla nas doskonałym pretekstem, by to czynić, czy to rocznicę urodzin, czy rocznicę tragicznej śmierci.
Po rozmowach z osobami, które znały księdza Jerzego i tam, gdzie ksiądz Jerzy też przebywał, jeżeli chodzi o jego posługę duszpasterską, czyli chodzi o Kościół Świętego Stanisława Kostki, tam też udałam się z kwerendą. I pojawiły się nowe materiały i nowe zdjęcia, które wzbogaciły te zdjęcia rodzinne. I taka droga do kwerendy poprzez, powiedzmy, od nitki do kłębka rozpoczęła się od rodziny, a zakończyła się na archiwum archidiecezjalnym w Warszawie. Zdjęcia zgromadzone na wystawie o księdzu Jerzym To przede wszystkim zdjęcia, które w około osiemdziesięciu procentach są znane, ale nie bardzo znane. To są zdjęcia, które gdzieś w przestrzeni internetowej można zobaczyć, ale one nie są bardzo popularne. Staraliśmy się tak dobrać te zdjęcia, żeby one też ukazywały i wypełniały treści, które są zawarte w tej wystawie. Mamy też parę unikatowych zdjęć, które nigdy nie widziały światła jeszcze dziennego. Oczywiście to też jest część z zasobów rodzinnych i można na pierwszym panelu o rodzinie, o miłości je zobaczyć. Jest to między innymi na przykład zdjęcie z pogrzebu siostry księdza Jerzego, która miała dwa latka, i takiego czuwania przed domem. To jest piękne zdjęcie, w oryginale wygląda cudnie i zostało ono też umieszczone na wystawie.
Ta wystawa jest zrobiona specyficznie. Sądzę, że nieczęsto ten sposób narracji się pojawia, dlatego że zrezygnowaliśmy z prowadzenia narracji typowo biograficznej. Na przykład nie ma tam wielu dat. Jest ich jak tylko się dało najmniej. Dlaczego? Dlatego, że to miała być po prostu opowieść. Opowieść, która budzi emocje i w której emocje się mieszczą. Mieszczą się też małe fakty, które nie są często dostrzegane. Chociażby to, że po prymicjach w okopach padał deszcz i grała orkiestra. Tego się można dowiedzieć z wnikliwych biografii, ale nie z tego typu krótkich wystaw. Dlaczego tak jest? Dlatego, żeby można było księdza Jerzego niemalże dotknąć, żeby można było się z nim zaprzyjaźnić, utożsamić i podążyć jego drogą. A czemu? A dlatego, że to w jego historii wywołują się wartości, które są uniwersalne na całym świecie, tak samo tu we Włoszech, jak i w Hongkongu, jak i wszędzie indziej. Bo prawdziwe, mocne życie wywołuje, jak klisze jedna po drugiej, bardzo istotne w życiu wartości. To, co zostało w domu, w okopach zaszczepione.
W pracy projektanta, szczególnie w mojej pracy, projekty są szczególnie trudne, gdyż nie skupiam się na tylko funkcjach i materiałach, a skupiam się na przesłaniu. I te projekty, które ogólnie wypracowuję, mają to zadanie skupienia się na przesłaniu, jak i również historii czy osobie, o której mowa. I w tym przypadku projekt jest stawiany na bardzo wysokim pułapie dla mnie oczekiwań, wymogów, a szczególnie osób, ludzi, którzy księdza świętego księdza Jerzego Popiełuszkę znali. Nie słowa, nie zdjęcia, ale odczucia naszych tutaj zwiedzających pielgrzymów będą na tyle różnorodne, że poznamy chyba to miejsce i poznamy księdza Jerzego w takiej odsłonie, jaki może nie poznaliśmy kiedykolwiek.
Ksiądz Jerzy jest już znany troszeczkę na świecie, bo, bo jednak y, Dzisiaj bardzo mocno się studiuje czasy w Polsce, jakie były za czasów z lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte, lata powojenne, lata komunizmu i przede wszystkim, no bo to nie tylko ksiądz Jerzy, ale wspominany był też ksiądz Suchowolec i, i jest cały szereg innych kapłanów w innych diecezjach, którzy zostali też umęczeni, czy, czy odebrano im życie właśnie, bo byli zaangażowani w obronę tych wartości, które tak bardzo mocno promował ksiądz Jerzy, a więc prawdy, uczciwości, solidarności, miłości, czy, czy świętości, czy nawet patriotyzmu. Ale dobrze, bo wiadomo, że ktoś poza granicami Polski, poza Polakami interes, interesuje się o tyle, o ile, nie? Natomiast myślę, że to jest właśnie świadek, żywy świadek tej historii polskiej, no i przede wszystkim ktoś, kto oddał życie za wiarę też, za, za, za prawdę, za wolność, nie? I myślę, że dlatego jego wartości, to co głosił, to, co, to świadectwo życia księdza Jerzego jest ogromnie ważne i o tym trzeba mówić w świecie. Mówić z różnych względów, z racji na to, że to jest świadek dwudziestego wieku, ale też myślę z racji na to, że, że no żyjemy w czasach bardzo trudnych, gdzie bardzo często pytamy się, cóż to jest prawda. Tak jak postawił to pytanie Piłat, kiedy, kiedy skazywał Jezusa na, na śmierć. Cóż to jest prawda? Co rozumiemy dzisiaj pod pojęciem prawdy? To są wartości, które są dzisiaj bardzo mocno zmieniane, przeinaczane. Podstawia się treści, które nie mają nic wspólnego czasem z tymi, z tymi słowami. Dlatego myślę, że żeby odczyszczać, żeby nadawać sens właściwy tym słowom, potrzeba właśnie księdza Jerzego.
Ja to traktuję jako swój obowiązek. My powinniśmy o tym głośno mówić, e, e, przedstawiać tą historię księdza Jerzego. Ja jestem niezmiernie dumny z tego, że e, to dla mnie jako marszałkowi przypadł ten honor e, współuczestniczyć, współtworzyć tą wystawę. E, teraz ch- mamy takie plany, żeby e, w Białymstoku, u nas na Podlasiu też e, tą wystawę w jakiś sposób e, przenieść do Podlasia. Też chcemy, żeby e, były, były odtwarzane filmy poświęcone księdzu Jerzemu, ale to jest jeszcze na etapie projektowania takich naszych zamysłów, ale myślę, że w dwa tysiące dwudziestym roku jeden z weekendów na przykład w naszych instytucjach kultury będzie właśnie poświęcony księdzu Jerzemu.
Wystawa Dekalog księdza Jerzego zostanie przetłumaczona na wiele języków i będzie prezentowana w ambasadach na całym świecie. Rzym to dopiero początek jej długiej drogi. Ważne, żeby dotrzeć z jej przesłaniem do jak największego grona ludzi. Ksiądz Jerzy za życia nie zdążył przyjechać do Rzymu, choć brał pod uwagę propozycję prymasa Glempa, który chciał wysłać go na studia do Watykanu. W ten sposób miał go chronić.
To jest przede wszystkim satysfakcja, że miałeś takiego wujka i że mogę mówi, mówić o nim wszędzie i ludzie chcą słuchać o księdzu Jerzym. Że cieszę się, że możemy też mówić o księdzu Jerzym właśnie tutaj, w szczególnym miejscu w Rzymie, gdzie ksiądz Jerzy przecież nie dotarł za życia, z tego co wiemy na pewno. Ja akurat w jednej z ostatnich rozmów z księdzem Jerzym właśnie rozmawialiśmy o tym, jak wyjedzie do Rzymu. Bo wtedy jak byłem ostatni raz na wakacjach u księdza Jerzego, koniec sierpnia, to było już, już to ksiądz Jerzy wiedział, że możliwe, że pojedzie do Rzymu. I żegnając się, tak jakby się zżegnał z nami, tata wyjeżdżał wtedy, także żegnał się z tatem i pytał się, mówił, że jak pojadę do, do Rzymu, że nie będziemy się widzieć dłuższy czas. Także to było takie pożegnanie i wiadomość o tym, że ksiądz Jerzy może wyjechać do Rzymu. No i teraz się cieszymy, że mógł z nami też, bo ksiądz Jerzy jest z nami tutaj w Rzymie. Bo przede wszystkim jesteśmy tu z nim i dla niego.
W Ambasadzie Rzeczypospolitej Polskiej przy Stolicy Apostolskiej inne, równie ważne wydarzenie poświęcone przybliżeniu sylwetki księdza Jerzego.
Wydaje mi się, że w historii Kościoła, w historii chrześcijaństwa mamy bardzo wiele przykładów, do jakich granic trzeba bronić prawdy, po prostu do końca.
Tym bardziej się cieszę, że możemy pokazać jakże znakomity film Paula Henslera, The Messenger of the Truth. Film Amerykanina, który zakochał się w postaci polskiego męczennika. Po to zrobił ten film, żeby pokazać ludziom w Ameryce i na całym świecie tę wielką, niesamowitą postać. Jak sam mówi, kiedy odkrył postać księdza Jerzego, księdza Jerzego, był zaskoczony, że ktoś taki istnieje i jest jakże słabo znany. Tu we Włoszech błogosławiony ksiądz Jerzy jest coraz bardziej znany. Mam nadzieję, że i ta projekcja, i jutrzejsze krótkie wykłady oraz odsłonięcie wystawy przyczynią się do jeszcze większej popularyzacji tej postaci.
Teraz jest czas na to, żeby go godnie upamiętnić. Konferencję, prezentację filmu i wystawę o Wielkim Polaku z małej wsi Okopy na Podlasiu zorganizowali Instytut Pamięci Narodowej w Białymstoku, Ministerstwo Spraw Zagranicznych, Marszałek Województwa Podlaskiego i Fundacja imienia księdza Jerzego Popiełuszki Dobro. Była to doskonała okazja, aby poznać sylwetkę błogosławionego od najbliższych mu osób. Siostra i brat chętnie dzielą się wspomnieniami.
On nigdy nie miał czasu, on zawsze tylko pochwalony, co słychać i zostańcie z Bogiem, już leciał zawsze. Bo miał do czynienia bardzo dużo z młodzieżą w tym Warszawie, bo on bardzo lubił tę młodzież. No i tego, i mówię tak, ja mówię, jak tam tobie, braciszku? A mówię, wiesz co, już teraz mi jest lepiej, już na zeznanie mniej chodzę i tego. A ja mówię do niego tak, <laughs> tak z przyzwyczajenia dzieciaku, ale jak jeszcze ty i tak zginiesz, jak tego. A on mówi, tak powiedział mi, ostatnie jego słowa byli do mnie. Chociaż zginę, to za nic, tylko za wiarę.
Dużo pracy jest, bo chcemy to wszystko upamiętnić jeszcze i chcemy ten muzeum pobudować w Okopach, żeby to była pamięć o księdzu Jerzym. No, bardzo naprawdę jeszcze, gdzie zapraszają, tam jedziemy. Nie boimy się tego wszystkiego, co, co robimy, choć nieraz zastraszają, ale nie boimy się. Jedziemy. A są różni ludzie tacy, że po prostu Na wszystko jest stać, ale my jeździmy i nie boimy się.
Wpatrywałem się w niego, pamiętam jako bardzo młody jeszcze dzieciak, kiedy przyjechał wyścigówką do nas, pożyczoną od kolegi z Suchowoli i tak sobie mówił, ile ten, ten rower waży, patrzcie, nawet Kazio podniesie na dwóch palcach, a swoje też oczywiście podłożył. Wychowywałem się w ten sposób, że właśnie był mi jakiś jako, jako bliski, bo y, traciliśmy taki dystans. On był taki otwarty bardzo. jedenaście lat różnicy, więc przypominam sobie taką sytuację, kiedy składałem mu życzenia w dniu prymicji. To było przed jego domem, po, po powrocie z mszy prymicyjnej. Byłem wtedy w ósmej klasie. Składało się wierszem, więc miałem taki wiersz przygotowany. On skończył to: wiesz co, chciałbym, żebyś ty też został księdzem.
Rodzina i przyjaciele błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki cierpliwie czekają na wiadomość o kanonizacji. Papież Franciszek prosi o cierpliwość i przekazuje swoje błogosławieństwo wszystkim tym, którzy podążają śladami wielkiego Polaka z małej wsi Okopy pod Suchowolą.